Second right, please.
Thank you.
بس شوف
sixty-one K.
Uh, sec- uh, second cabin.
Oh, thank you.
Siema, siema. Na początku sorry za jakość wideo, ale to są moje początki nagrywania. Obiecuję, że następne filmy będą lepsze. W ciągu ostatnich kilku dni dostałem kilka pytań, więc postaram się odpowiedzieć na nie teraz. Pierwsze pytanie, dlaczego przeprowadziłem się na Filipiny? Przez ostatnie jedenaście lat mieszkałem w Anglii. W Anglii osiągnąłem wszystkie cele, jakie miałem do osiągnięcia. Fajny dom, samochód, fajna praca, menadżer produkcji, ale nuda. Jestem człowiekiem, który nie lubi nudy. Trzy lata temu, gdy zaczęła się pandemia, zacząłem szukać miejsca, gdzie mógłbym się przeprowadzić. Ale nie chciałem, żeby to była Europa. Wszystkie kraje europejskie są mniej więcej podobne do siebie. Różnią się tylko i wyłącznie językiem. Więc zacząłem szukać gdzieś dalej. Tajlandia, Chiny, Japonia. Niestety tam był, w każdym z tych krajów były problemy. A to wiza, a to drogo, a to pogoda nie taka, zawsze coś. Na YouTubie natrafiłem na youtubera, który nagrywał filmy na wyspie Siquijor na Filipinach. I trzy lata temu postanowiłem wyjechać na Filipiny. W kilku słowach, dlaczego Filipiny? Jeden, kraj katolicki. Dwa, jednym z urzędowych języków jest angielski. Trzy, nie ma problemu z wizą. Cztery, pogoda. W nocy dwadzieścia cztery, w dzień trzydzieści dwa i cały rok tak samo, tylko i wyłącznie pada albo nie pada. Podsumowując, można powiedzieć, że swój wyjazd planowałem trzy lata. To nie jest tak, że się spakowałem w ciągu dwóch, trzech tygodni i wyjechałem do Azji.
Lumaban man, walang magagawa. Sexy girl, sexy girl. Eyes are forced to fake smile every day of my life. My heart can't possibly break when it wasn't even who stopped me. Because of you, I never stray too far from the sidewalk. Because of you, let me on the safe side so I don't get hurt. Because of you, find it hard to trust not only me but everyone around me. Because of you, I am afraid.
Przez ten czas poznałem kilku Polaków mieszkających na Filipinach, ale nie tylko Polaków. Ale jeżeli chodzi o Polaków, to chyba najwięcej yy, udzielił mi informacji Dawid i Mariusz. Pozdrawiam.
Good.
Nawet planując tak długo wyjazd, nie da się uniknąć błędów. Nie da się.
Very good chicken.
Odpowiadając na kolejne pytanie, nie pracuję tutaj, e, ponieważ obcokrajowiec potrzebuje specjalne pozwolenie na pracę, specjalną wizę, e, ale za to planuję otworzyć tutaj biznes. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Pierwszy miesiąc, dwa lub trzy e, planuję popodróżować, poznać ludzi, otoczenie, a potem zobaczymy. Więc dwa tygodnie teraz jestem tutaj w Ligao City, później Siquijor, turystyczna wyspa, gdzie podobno jest sporo Polaków i polska restauracja. Później wracam na tydzień tutaj znowu i wyjazd do Tagum, yy, obok Davao, do dużego miasta.
Ten film montuję ze sporym opóźnieniem, więc wiele rzeczy już się wydarzyło. Między innymi to, że tutaj w Ligao przez pierwsze dwa tygodnie była impreza. Widzicie teraz w tle, ludzie po prostu tańczą na ulicy. Filipińczycy to jest fantastyczny naród, fantastyczny, ale nie w dużych miastach. Biorąc pod uwagę, że nagrywam ten film z opóźnieniem, tak jak mówiłem wcześniej, byłem już w Davao, byłem już na Siquijor i powiem szczerze, że Davao, Tagum, te duże miasta, to nie, to nie, to nie to, czego szukałem. Więc jeśli interesuje Cię to, co się dzieje u mnie i chcesz wiedzieć, jak wyglądają Filipiny, zasubskrybuj ten kanał. Szybko jeszcze dodam, że turystyczne miejsca mnie nie interesują. Teraz na przykład mieszkam z filipińską rodziną i nie ma tutaj obcokrajowców. W tym mieście nie ma, chyba że przejazdem jakiś, yy, ale za to jest w domu osiemnaście szczeniaków. Biorąc pod uwagę, że lubię psy, jest ciekawie.
Drugi dzień na Filipinach. Czekamy na jeepneya. Jest. Thank you. Nie wiem czemu, ale wszyscy się ze mnie śmieją. Pierwsze śniadanie z owoców było. Teraz kurczak. Nic by w tym dziwnego nie było. Ale jestem w mieście, gdzie nie ma w ogóle obcokrajowców. Gadam sam do siebie. Kurczak jak w K F C. Za cztery złote. Z sosem gravy. Raczej same kości do obgryzienia. Ale spoko. Drugie śniadanie zjedzone. Excuse me, can I buy something drink here? Drink something?
Uh, this orange one? What is this?
Only fifteen pesos po, sir.
Yeah, this one. How much?
fifteen pesos.
fifteen?
Oh.
No. Thank you. Pierwsze to trzeba kupić jakieś klapki. Bez klapków się nie da. W markecie najlepsze są chyba takie bary. Kiedyś tutaj trzeba będzie przyjść. Oprócz klapek niestety jest potrzebny tutaj wiatrak. Są klapki, jest wiatrak i jedziemy.
Filmy postaram się dodawać co niedziela, więc pamiętaj, niedziela, czas na Filipiny.
No, zakupy zrobione. I do chaty.